Cześć, cześć, ja jestem już ponownie. Eee, no i tak, i, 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 i. Pojawiła się cutscenka, gdy odbijałem jeden z fortów, także obejrzyjcie sobie ją.
Talion held back the forces of darkness for decades. But the Dark Lord's ring had a will of its own.
It is over. Together, we will turn towards Middle Earth.
Talion finally fell and joined the Nine. In the years that followed, the One Ring was found. The newest of the Nazgul traveled with his brothers to the Shire in pursuit of the new ring-bearer. And then, after decades of war, darkness gave way to light. A new fellowship and an unlikely hero. Death came. Death to Sauron. Death to his dominion. And death to Talion, who walked out of darkness and found freedom.
Stone by stone, cracked, crushed, fallen.
Beauty burned, erased, but not forgotten.
Oj, i to było dobre zakończenie i napisy końcowe do Shadow of War. Wow. No to przyznam Fredka nawet, że było ciężko. <laughs> Dajcie znać, jak wam się seria podobała. Jeszcze D L C-ki sobie ogramy. Było ciężko, nawet bardzo. Znalazłem tyle kół, tyle rzeczy, po prostu. Aaaa! O, nawet muzykę stworzyli specjalnie pod to. Ładnie. A nie, naprawdę. Słyszę nawet. Ale mega ładna gra, mega fajna. Tyle grania. Po prostu nigdy w życiu żadnej tyle grze nie poświęciłem chyba, nie? <clears throat> Ile?
dwadzieścia pięć odcinków.
Ile?
dwadzieścia pięć odcinków, jak nie więcej.
Aha, no to dobra. E, no i jak oceniacie tą serię? Jeszcze D L C-ki sobie gramy, ale możecie powiedzieć, co sądzicie o tej serii, jak wam się podobała. Ja byłem Revest, ze mną była moja kobita, szalona Frietka. Dzięki wam za oglądanie, miłego dnia, hej hej, pa pa!